Cześć Wam, mili, moi mili, Krzyniu z tej strony. Witam Was na kolejnym live'ie mojego autorstwa. Dzisiaj chciałem Wam odpowiedzieć na konkretne pytanie i co dalej robimy, co dalej z tymi nagraniami. Po tych wszystkich ciepłych słowach, jakie mnie spotkały, oczywiście bez słów krytyki też się nie obyło, ale bardziej mnie motywują ludzie, którzy czują, że tak powiem, tą samą czaczę co ja, chcą w jakiś sposób ze mną rozmawiać. I właśnie dla Was, po tych wszystkich miłych słowach, postanowiłem przemyśleć koncepcję tego wszystkiego, co ja robię i zrobić coś dla Was. I to, co mi się marzy, to stworzenie takiej społeczności ludzi wzajemnie się wspierających. Wiadomo, że niestety nastały dla nas ciężkie czasy. Jesteśmy pełni obaw o przyszłość, o jutro, ale myślę, że jeżeli się zjednoczymy razem, to będziemy w stanie przetrwać najgorsze. Natomiast wiadomo, żeby była społeczność, to muszą być ludzie. Zdecydowałem się na te live'y po to, żeby wyciągnąć troszkę tak jakby tyle, na ile mogę swoją ręką pomocy do osób, które czują niepokój, strach, nie wiedzą, co ze sobą zrobić i wiem, że niektórzy z Was nie są w stanie sobie samemu z tym poradzić. Dlatego jeżeli moja koncepcja ideowa na temat takiego społeczności wzajemnie się wspierających jest dla Was ciekawym tematem i chcielibyście się przyłączyć, no to informuję, co następuje. Projekt będę dalej kontynuował. W tym celu dzisiaj mam dla Was taką dwie w zasadzie prośby. Po pierwsze, jeżeli chcesz brać w tym udział, proponuję Ci, żebyś włączył sobie powiadomienia na temat tego, czy ja prowadzę jakieś nagrania, czy nie. Mam nadzieję, że w przyszłości również Wasze się nagrania pojawią, że złożycie tutaj publicznie świadectwo, powiecie, jak bardzo Wam zależy na innych i chcecie pomóc, dlatego że w kupie jest siła i ja w to ogromnie wierzę, że razem jesteśmy w stanie, jak to się mówi, przenosić góry. Więc proponuję włączyć sobie powiadomienia, jeżeli tego jeszcze nie macie, co nie znaczy, że macie brać udział w każdym moim live'ie na żywo, ale może dostaniecie przynajmniej informację, że coś takiego było i możecie sobie później odsłuchać. Live'y nie będę się starał robić na siłę codziennie, jak to się mówi, sztuka dla sztuki jest bez sensu, więc będę robił tylko wtedy, kiedy stwierdzę, że Jest o czym z Wami dyskutować, a też marzy mi się o to, żebyście również Wy stanęli przed kamerą, pokonali ten strach. Powiem Wam, nie było mi łatwo zrobić pierwsze nagranie ze mną udziałem. Ogromnie się bałem, jak to się przyjmie, ale dostałem dużo od Was słów otuchy i dlatego postanowiłem się nie poddawać i walczyć dalej i walczyć o tą społeczność ludzi wzajemnie się wspierających. Na razie społeczność online, ale jak się skończą te wszystkie zakazy i nakazy, to mam nadzieję, że się spotkamy face to face. Druga rzecz, że możecie sobie zasubskrybować mój kanał na YouTubie, też będziecie mieli na bieżąco wszystkie informacje. Będę się starał umieszczać tam wszystkie live'y od razu. Pomyślę nad opracowaniem, jak tworzyć nagrania wideo, niekoniecznie transmisję na żywo i będę starał się rozbudowywać ten swój kanał na YouTubie, aczkolwiek wiem, że jeszcze wiele rzeczy muszę się nauczyć, wiele rzeczy nie wiem, nie potrafię, ale to tylko czas pokaże i przede wszystkim chęci. Jestem samoukiem w dużych dziedzinach, więc na pewno jestem w stanie to opanować. Natomiast co jest podstawą naszego tego wszystkiej całej działalności? Żeby była jakaś społeczność, to muszą też być ludzie. Dlatego jeżeli macie wśród swoich znajomych, a na pewno macie ludzi, którzy się właśnie zastanawiają, co będzie z nimi dalej, zastanawiają się, boją się, tak, i chcielibyście dać im troszeczkę słowa pokrzepienia i zaangażować ich razem do wspierania się nawzajem i uważasz, że warto komuś pokazać któryś materiał wideo, który umieszczam, to proponuję Ci, żebyś wysłał do niego tę informację, na przykład to nagranie i powiedział jej o tej inicjatywie. Jeżeli jesteś teraz nową osobą, która mnie kompletnie nie zna, dostała ten materiał, no to słuchaj, to są informacje dla Ciebie. Jakiś czas temu, dokładnie 31 marca, zdecydowałem się zrobić swój pierwszy live na żywo. Powiem Ci, że walczyłem z tym długo, bardzo się bałem, przede wszystkim o tym, co o mnie inni pomyślą i tak dalej. Chociaż w życiu się nauczyłem, że cokolwiek zrobię, to i tak ktoś to skrytykuje, ale miałem dużo obaw i powiem tak, że ten live to był taki troszeczkę zrobiony ze strachem w oczach. <laughs> Na szczęście nie wyszło aż tak tragicznie, jak ja sobie to obejrzałem. Drugi etap to chciałem wesprzeć pewną inicjatywę, chodziło mi o Klub Podróżników Namaste, znam właściciela i wiem, że oni mają, jako przedsiębiorcy mają poważne problemy i chciałem zaangażować Was do udziału w różnych takich przedsięwzięciach, albowiem ja może i ten, że tak powiem, bastion Namaste uratuję, ale inni przedsiębiorcy też mają problemy. Nie jestem w stanie wszystkim pomóc, Ale na pewno może masz coś, co jest warto uratować. I chciałem was zachęcić do takiej solidarności. No i na tym się skończyły moje pomysły, ale trzeciego dnia <laughs> normalnie niespodzianka, koleżanka mi napisała, o czym będzie mój trzeci live. Ja go w ogóle nie miałem w planie. Zrobiłem go. I potem miałem tendencję, że już miałem odwagę robić i zachęcać ludzi do budowania społeczności ludzi wzajemnie się wspierających. I to kontynuowałem. Ostatnio kolega powiedział, zdaj to na YouTubie, bo nie wszyscy mają Facebooka i chciałbym to udostępnić innym. Odważyłem się, zrobiłem to. Jest już ten kanał na YouTubie, co oficjalnie ogłosiłem to wczoraj. I myślę, że mogę dotrzeć do innych ludzi. I to mnie zainspirowało do takiej myśli, że skoro ktoś już chce, już uważa, że odgrywam jakąś znaczącą rolę, no ja <laughs> akurat się za takiego wielkiego guru nie uważam, ale jeżeli twierdzi, że tak fajnie jest, i więc postanowiłem stworzyć taką społeczność ludzi wzajemnie się wspierających. W tej chwili będzie to społeczność online i ruszyć dalej z tą inicjatywą. Więc jeżeli ktoś, jakiś znajomy ci to udostępnił, to znaczy, że po to to zrobił, że myśli o tobie, że chce z tobą działać i w razie czego wyciągnąć ci rękę pomocną. Wiadomo, wszyscy mamy różne problemy, nie wiemy, co będzie jutro, ale trzymamy się razem. A moim marzeniem jest to, żebyście pewnego dnia również i wy mieli odwagę stanąć przed kamerą, światu powiedzieć, jak bardzo się dla siebie jesteśmy ważnymi ludźmi, działać wspólnie w różnych przedsięwzięciach i myślę, że będę pracował nad tym, żebyśmy ta naszą społeczność była coraz bardziej ciekawsza, coraz bardziej intrygująca. Więc jeżeli uważasz, że to warto, to jest komunikat dla nowych ludzi. Porozmawiaj z tym, od kogo dostałeś ten materiał. Takich jak my jest więcej. O, więcej osób podobnie myślących, więcej osób, których tak naprawdę chce się trzymać. Nie poddawaj się strachowi, nie poddawaj się rozpaczy. Być może właśnie straciłeś pracę. Wszyscy zdajemy sobie sytuację z tego, co jest, z tego, co się dzieje, ale razem jesteśmy w stanie wybrnąć z tej trudnej sytuacji, a nuż się tutaj znajdzie ktoś, kto właśnie potrzebuje kogoś, że tak powiem, zatrudnić, a może akurat Ty będziesz miał takie kwalifikacje i dzięki tej wymianie informacji, dzięki tej społeczności, póki co online, być może ta idea ogarnie dzięki Wam, będą tu coraz lepsze, nowe pomysły i będzie to jeszcze bardziej ciekawsze niż jest w tej chwili. I być może rzeczywiście stworzymy bardzo, bardzo zorganizowaną społeczną grupę, która będzie się razem trzymać, razem wzajemnie pomagać i przetrwamy ten trudny okres czasu. Jak widać, musimy liczyć <laughs> tylko i wyłącznie na siebie. To tyle, co ja chciałem Wam do powiedzenia. Na końcu powiedziałem, że mój pierwszy live był przede wszystkim o tym, jak Jezus Chrystus pomaga mi w życiu przetrwać to wszystko, co się dzieje. Dzięki osobistej relacji z Jezusem Chrystusem mam spokój ducha. Robię dalej, kontynuuję to dzieło, ponieważ wy żeście się pojawili <laughs> na mojej drodze. Liczę, że również wasze pomysły się tutaj ciekawe pojawią, że się, jak to się mówi, <laughs> idźcie i rozmnażajcie się. Ale w tym momencie mówimy oczywiście o tym od słowa do słowa, od znajomego do znajomego. Podzielcie się. A nuż to, co prezentuję, jest akurat dla ciebie, może akurat to potrzebujesz, słowa otuchy i tak dalej. Na dzień dzisiejszy nie mam lepszego lekarstwa na to wszystko, co się dzieje, jak Słowo Boże. Tu mam bardzo ciekawy taki egzemplarz Nowego Testamentu w tak zwane Moro, czyli Słowo Boże to jest priorytet, który pomaga mi przetrwać te ciężkie czasy. Mam nadzieję, że was zarażę, jak ja to się śmieję, pandemią Słowa Bożego i że razem zdziałamy naprawdę wielkie, wielkie rzeczy i to bardzo, bardzo wielkie rzeczy. Dzięki Wam wszystkim, którzy jesteście, dzięki za te miłe słowa otuchy. Jeżeli jesteś nową osobą, która pierwszy raz mnie ogląda, ktoś Ci to udostępni materiał, to znaczy, że ten znajomy myśli o Tobie i wiem, że razem zdziałamy bardzo wiele. A jak się rozwinie ten projekt, to jeszcze <laughs> nie wiem, więc na pytanie, które zadałem w tym poprzednim i co dalej, odpowiadam. Dalej walczę, dalej się nie poddaję i mam nadzieję, że zaskoczę sam jeszcze siebie, jak daleko może mnie to zaprowadzić. Na pewno będę pracował nad tym, jak to rozwinąć ten projekt, a najważniejsze jest to, jak z Wami pójść Do przodu. Jestem otwarty na Wasze propozycje i tak dalej. I mam nadzieję, i powiem Wam tylko jedno, tak naprawdę gdyby odwagi mi nie dodawał nasz Zbawiciel Jezus Chrystus, to ja prawdopodobnie bym dzisiaj nie był tutaj przed Wami, przed kamerą. Prawdopodobnie bym się nigdy na to nie odważył. Ja do pierwszego live'a walczyłem długo ze sobą. Nie mogłem pokonać ten strach, ale w końcu go zniwelowałem. Boś mam spokój ducha, to nie znaczy, że strachu nie odczuwam. Może się co prawda nie boję tej całej epidemii, co nie znaczy, że nie jestem rozważny, ale w końcu po modlitwie pokonałem strach i mam nadzieję, że razem z Bożą pomocą ten projekt, który dzisiaj macie okazję oglądać, będzie potężną społecznością, gdzie razem będziemy budować naprawdę fajne rzeczy, a przede wszystkim musimy się wspierać, bardzo się wspierać, bo wiem, że część z Was jest przestraszona, część z Was niepewna jutra, bo na przykład nie ma pracy, nie wie, za co przeżyje, ale razem wspólnymi siłami będziemy w stanie ze sobą przetrwać. Więc to tyle na dzień dzisiejszy. Na razie, kochani, do zobaczenia i czekam na Wasze pomysły. Czekam również na to, aż będzie można tutaj zobaczyć na tych live'ach również Was, Wasze świadectwa i cokolwiek chcecie powiedzieć innym. Myślę, że inni też czekają na Wasze słowa otuchy. Nie bójcie się tego. Ja wiem, że to jest trudne. Ja powtarzam, ja miałem na pierwszym nagraniu, jak stałem przed kamerą, ja się tak strasznie bałem, ja miałem taki strach w oczach, że to jest masakra. Na nagraniu tego nie widać, bo ja sobie to przejrzałem, odsłuchałem to moje pierwsze nagranie, ale jednak on tam był, jednak on tam był. Życzę Wam odwagi i budujmy razem coś wspaniałego. Społeczeństwo ludzi odważnych i wzajemnie się wspierających. Do zobaczenia, cześć!